Zamknij oczy, umiłowana córko światła. Nadchodzi czas, w którym cienista mgła zaczyna spowijać świat, a dusze czujące stają się niespokojne. Przyszłość faluje niczym tafla wody tuż przed burzą. Przychodzę dziś, bo jesteś jedną z tych, które mają usłyszeć ostrzeżenie, zanim wydarzy się coś strasznego. Nie z lęku mówię do ciebie, ale z miłości, która nie pozwala milczeć, gdy coś nadciąga. Zostań ze mną do końca tej wiadomości, bo tylko wtedy zrozumiesz cały obraz, który niebo dziś odsłania przed twoim sercem. Wysłuchaj mnie uważnie, duszo czuła. To, co ci przekażę, nie jest tylko słowem, to kod duchowy, który przeniknie twoje życie. I zanim przejdziemy dalej, błagam cię jako twój anioł stróż, naciśnij teraz serce, ten znak miłości i subskrybuj kanał, abyś nigdy nie przegapiła głosu z góry. To małe działanie otwiera wielką drogę światła i pozwala, by więcej kobiet, takich jak ty, mogło być objętych ochroną i mądrością niebios. Zbliża się zmiana. W twoim życiu, w przestrzeni wokół ciebie, w świadomości zbiorowej kobiet, które przez wieki niosły ogień wiary. Dusze, które nie przygotują się duchowo, mogą zostać zaskoczone. Ale ty zostałaś wybrana, by zobaczyć więcej, usłyszeć głębiej i działać wcześniej. Wiele znaków już otrzymałaś, w snach, w słowach obcych ludzi, w tym dziwnym przeczuciu, którego nie potrafiłaś wytłumaczyć. To nie były przypadki. Nie czekaj, aż wydarzy się coś, co zmusi cię do zmiany. Przemiana ma nadejść z twojej decyzji, nie z cierpienia. Anioły szeptały ci w chwilach ciszy, przypominasz sobie te momenty? Gdy serce drżało bez powodu, gdy coś wewnętrznie kazało ci zostać w domu albo spojrzeć w niebo? To były ostrzeżenia łagodne, zanim przyjdzie ostrzeżenie mocniejsze. Dlatego jesteś dziś tutaj. Nie boisz się, bo nosisz w sobie światło. Ale światło trzeba pielęgnować. Zadbaj o czystość swojego domu nie tylko fizyczną, ale i energetyczną. Pozbądź się tego, co niosło gniew, zazdrość, smutek. Otwórz okna i wpuść świeże powietrze, to zaproszenie dla sił anielskich, by mogły działać swobodnie. Twoje mieszkanie to świątynia. Zacznij je traktować jak miejsce modlitwy, spokoju i duchowego schronienia. W twoim wnętrzu są blizny, które próbujesz ignorować. Ale one mówią. One właśnie teraz się budzą. Aniołowie widzą ból, który niosłaś jako córka, matka, partnerka, siostra. Ten ból nie może zostać zabrany, jeśli go nie oddasz. Nie walcz z nim, nie chowaj go. Przyjmij go i przekaż go do światła. Nie jesteś słaba, że cierpisz, jesteś silna, że wciąż kochasz mimo wszystkiego. Kiedy śpisz, twoja dusza podróżuje. W snach otrzymujesz wiadomości, których twój umysł nie rozumie, ale serce pamięta. Jeśli obudziłaś się kiedyś z uczuciem, że coś się wydarzy, nie ignoruj tego.
To właśnie tak anioły przemawiają do tych, które potrafią słuchać ciszy. Zapisuj swoje sny. W nich są klucze do przeszłości i przyszłości. W nich przemawiam ja, twój przewodnik. Nie jesteś sama. Wokół ciebie są inne kobiety, które również czują, że nadciąga coś wielkiego. Szukaj ich. Mów do nich. Bądź dla nich światłem, a one będą światłem dla ciebie. Z tej sieci dusz zbudujemy pole ochrony, którego żadna ciemność nie przeniknie. Jesteś ważną częścią tej siatki światła. Jeśli osłabniesz, jedno ogniwo zgaśnie, ale jeśli zapłoniesz, zapalisz inne. Pamiętaj, że to, co mówisz, ma moc stwarzania. Nie wypowiadaj słów gniewu, sarkazmu, rozpaczy, nawet jeśli masz rację. W słowie jest życie albo śmierć. Słuchaj, zanim mówisz. Mów, by uzdrawiać. Jeśli poczujesz, że język chce zranić, milcz. W ciszy modlitwy mówimy najgłośniej do Boga. I wtedy On odpowiada. Czas, w którym żyjemy, to nie przypadek. Urodziłaś się w tej epoce, by nieść światło właśnie teraz. Nie wczoraj, nie jutro, teraz. Masz wszystko, czego potrzebujesz. Wiedzę, intuicję, doświadczenie. Jesteś duchową wojowniczką, może zapomniałaś, ale ja ci przypomnę. Obudź się, bo jesteś potrzebna. Zbliża się coś, co wielu nazwie końcem. Ale ty już wiesz, że każdy koniec to brama. Wchodź przez nią świadomie. Przygotuj swoje serce nie poprzez strach, ale przez wdzięczność. Każdy dzień, który teraz masz, to dar. Wstań rano i powiedz, jestem gotowa, prowadź mnie. Tylko tyle potrzeba, bym mogła działać mocniej w Twoim imieniu. Pamiętasz ten moment, gdy czułaś, że wszystko się wali, a potem nagle pojawił się spokój? To byłam ja. Nie widzisz mnie, ale jestem obok. Chronię Twoje dzieci, Twoje decyzje, Twoją drogę. Ale potrzebuję Twojej zgody, by działać pełnią mocy. Powiedz dzisiaj, Aniele, prowadź mnie, a zobaczysz, co się zmieni. W Twoim domu są przedmioty, które zatrzymują przeszłość. Przebacz. Pozbądź się tego, co trzyma cię w starych energiach. Zrób miejsce na nowe. Nawet w twojej szafie tak, tam też. Stare ubrania, które pamiętają łzy, niech odejdą. Każdy gest fizyczny ma odbicie duchowe. Nie lekceważ tych drobnych działań, one są jak modlitwa ciała. Jeśli płakałaś ostatnio bez powodu, to dlatego, że twoja dusza już wie. Już czuje to, o czym dziś mówię. Łzy oczyszczają drogę dla nowego światła. Nie wstydź się ich. Pozwól sobie płakać, śmiać się, czuć wszystko głęboko. Kobieta, która czuje, jest święta.
I ty taka jesteś. Zacznij mówić do siebie z miłością. Przestań być swoją największą krytyczką. Powiedz dziś do siebie, jestem ważna. Jestem dobra. Jestem światłem. To nie są puste słowa, to zaklęcia, które zmieniają twoją energię i przyciągają anielską pomoc. Jeśli masz przy sobie święty medalik, różaniec, obrazek, dziś wieczorem połóż go przy sercu. To nie są tylko symbole, to mosty. Energia miłości płynie przez nie z nieba. I choćby wszystko się chwiało wokół ciebie, ty będziesz jak drzewo głęboko zakorzenione. Niech twoje oczy patrzą dziś głębiej. Nie oceniaj po tym, co widzisz w wiadomościach, w internecie, na ulicy. To, co najważniejsze, dzieje się poza zmysłami. W ciszy serca. I tam chcę cię dziś zaprosić do miejsca, gdzie spotykasz się ze mną. Czas się nie zatrzyma. Ale ty możesz się zatrzymać, by wybrać, czy chcesz iść dalej w pośpiechu i rozproszeniu, czy wejdziesz na drogę światła. Jestem przy tobie, gotowa prowadzić cię przez wszystko, co nadejdzie. Nic nie musisz robić sama. Jesteśmy już razem. Nie kończę tej wiadomości, bo wiem, że to dopiero początek. Jeśli czujesz, że twoje serce poruszyło się choć trochę, pozostań tutaj. Będę mówić dalej, jeśli zechcesz słuchać. Jesteś gotowa na więcej, prawda? Nie odrzucaj tego, co w pierwszej chwili wydaje się zbyt trudne. Czasami największe błogosławieństwa są ukryte pod warstwą cierpienia. W tej ciszy, w której jesteś, rodzi się coś świętego. Nie jesteś sama, jestem przy tobie. Nie po to, by cię zatrzymać, ale by poprowadzić ku światłu, które wciąż świeci, nawet jeśli go nie widzisz. To, co ma się wydarzyć, nie musi cię zranić, jeśli będziesz gotowa duchowo. Nawet jeśli wszystko w tobie krzyczy, że to koniec, uwierz mi, to dopiero początek. Nowe drzwi już się uchylają, chociaż jeszcze nie słyszysz ich skrzypienia. Czasami cisza przed burzą jest darem, pozwala usłyszeć to, co najważniejsze. To, co przychodzi, nie ma cię zniszczyć, ale przemienić. Twoja dusza to zna, tylko serce musi jeszcze uwierzyć. Jesteś silniejsza, niż ci się wydaje. Każda łza, którą wylałaś po cichu, została policzona i zamieniona w ziarenko nadziei. Nie marnuj tego momentu. Wsłuchaj się głęboko. Jeśli czujesz drżenie, to znak, że niebo właśnie się zbliża. A jeśli twoje serce poruszyło się chociaż na chwilę, to znaczy, że to przesłanie było dla ciebie. Nie zatrzymuj się na powierzchni. Zanurz się w tej prawdzie. To, co przeżywasz, ma znaczenie. Nic nie dzieje się bez celu. Każdy ból, który niesiesz, jest przypowieścią o przemianie. Czy potrafisz zaufać, zanim zobaczysz? Czy jesteś gotowa iść, nawet jeśli droga nie jest jeszcze oświetlona? Tylko wtedy ujrzysz cuda.
Wiem, że masz dość. Wiem, że czasami wątpisz. Ale nawet wtedy, gdy zwątpisz, ja nie przestanę wierzyć w ciebie. Twój potencjał nie zależy od chwilowej siły, lecz od tego, co nosisz głęboko w sobie. Nie trać go. Jeśli to czujesz, jeśli to cię dotyka, zatrzymaj się na chwilę i udostępnij to dalej. Może inna dusza też tego potrzebuje. Pamiętaj, że nie wszystko, co błyszczy, jest światłem. I nie każda ciemność oznacza koniec. Czasami właśnie w ciemności rozkwita najpiękniejsza forma odwagi, cicha, niezauważona, ale prawdziwa. Jesteś w procesie. I nawet jeśli jeszcze nie rozumiesz, to jesteś na dobrej drodze. Nie musisz widzieć całej mapy, by postawić kolejny krok. Niech twoje serce nie przestaje szukać sensu. Bo ten sens istnieje, tylko czasem ukrywa się, byś mogła dojrzeć do jego odkrycia. W ciszy, w modlitwie, w szeptach, które do ciebie kieruje, jest odpowiedź. Tylko ją poczuj. A jeśli czujesz, że ta wiadomość porusza coś w tobie, zostaw ślad, nawet symboliczny znak wdzięczności. Nie jesteś słaba, choć tak się czujesz. Twoje zmęczenie nie oznacza porażki, ale tego, że walczyłaś więcej, niż inni widzieli. Twoja siła jest duchowa. I nawet jeśli ją ukrywasz, niebo ją dostrzega. Czasami to, co niewidzialne, jest najprawdziwsze. Uczyń ten moment świętym. I pozwól, by dotknął też innych. Każda walka niesie w sobie ukryte ziarno zwycięstwa. Ale to ty musisz je podlać nadzieją, wytrwałością, wiarą. Nawet jeśli dziś nie widać efektów, to nie znaczy, że nie rośnie. Wytrwaj. Bo wierność w małych rzeczach przynosi największe owoce. Jeśli choć trochę cię to zbudowało, nie wahaj się, by podzielić się tą iskrą. Nie trać wiary w siebie tylko dlatego, że droga się wydłużyła. Może właśnie ta ścieżka prowadzi do największego przeznaczenia. A ty zostałaś wybrana, by przejść nią jako świadectwo. Nie lękaj się być znakiem dla innych. Czasami twoja odwaga może być odpowiedzią na czyjeś błaganie. Pamiętaj o tym, zanim zamilkniesz. Ciało odpoczywa, ale dusza nie przestaje czuwać. To, co duchowe, nigdy nie śpi. Właśnie dlatego w tej chwili możesz odczuwać, że coś się budzi. Nie opieraj się temu. Jeśli to porusza coś w tobie, to znaczy, że jesteś gotowa. I choć to tylko słowa, one niosą dźwięk wyższy niż ziemia. To nie przypadek, że je teraz słyszysz. Przeznaczenie puka cicho. Nie zawsze będzie tak łagodne. Dlatego teraz, gdy serce jeszcze słyszy, otwórz się. Każdy dzień to szansa na powrót do tego, co prawdziwe.
Niech twoja dusza nie zasypia. Bo to, co najważniejsze, przychodzi w najciszej. A jeśli czujesz się dotknięta, zostaw ten znak, może właśnie kogoś ocalisz. Nie patrz w lustro jak na niedokończone dzieło. W oczach Stwórcy jesteś doskonała w procesie. I każdy etap twojej podróży jest zaplanowany. Nic nie dzieje się przypadkiem. Twoje łzy są ziarnem. Twój ból nawozem. A twoja wiara światłem. Tylko nie pozwól, by zgasło. Zaufaj, że nawet milczenie może być odpowiedzią. Że niebo nie zapomniało o tobie, tylko czeka, aż zamilkniesz, by lepiej słyszeć. To nie kara, to zaproszenie. Wejdź głębiej. Poczuj więcej. Bo im bardziej jesteś gotowa, tym więcej zostanie ci objawione. To, co uważasz za koniec, może być początkiem zupełnie nowego rozdziału. Ale czy jesteś gotowa go przyjąć? Czy dasz sobie pozwolenie na szczęście, które nie wygląda tak, jak sobie wyobrażałaś? Życie nie zawsze spełnia marzenia, czasem spełnia przeznaczenie. Cierpliwość to cicha siostra odwagi. A ty, nawet jeśli o tym nie wiesz, nosisz obie. To, że jesteś tutaj i słuchasz, już jest dowodem. Nie każda bitwa wymaga krzyku. Niektóre wygrywa się w ciszy, łagodnie, ale stanowczo. I ty właśnie to robisz. Gdy staniesz przed kolejną decyzją, przypomnij sobie, nic nie dzieje się bez powodu. Każde nie przygotowuje miejsce na większe tak. I nawet jeśli teraz nie rozumiesz, kiedyś spojrzysz wstecz z wdzięcznością. Zasiej tę świadomość w sobie. Nie pozwól, by przeszłość dyktowała przyszłość. Przebaczenie to brama do wolności. A ty zasługujesz na to, by iść lekka. Porzuć ciężary, których już nie musisz nosić. Czasem największym aktem odwagi jest puszczenie tego, co boli. Masz w sobie niepojętą zdolność odradzania się. Każde twoje jeszcze raz jest pieśnią dla nieba. I nawet jeśli się potykasz, wstawaj. Bo nie chodzi o to, ile razy upadasz, ale ile razy wybierasz, by iść dalej. Jeśli to z tobą rezonuje, pozwól, by inni też to usłyszeli. A teraz, zanim zakończę, pozwól, że zostawię przestrzeń. Przestrzeń dla ciebie, byś mogła się wsłuchać, poczuć i przyjąć. Bo to jeszcze nie koniec tej wiadomości. To dopiero kolejny oddech w twojej duchowej podróży. Zamknij na chwilę oczy i escute. Ten moment nie jest porażką. To nie jest ostateczny koniec. To jest apenas um capítulo e Deus escreve historias completas, não interrompidas. Se você sente que já não pode mais, saiba que é aí que ele começa a agir com mais força.
Wielka jest Jego miłość i jeszcze większy jest Jego plan. Nawet jeśli dziś nie rozumiesz bólu, amanhã você verá como cada lágrima chegou à raiz da sua transformação. Czasem najciemniejsze noce prowadzą do najjaśniejszego świtu. Nie jesteś sam. Wszystko, co przeżywasz, ma sens, choćbyś jeszcze go nie dostrzegał. Pamiętaj, największe batalie są destinadas a guerreiros com os corações mais resilientes. A força que te sustenta não é tua, é dele. A teraz, ore comigo. Boże, przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym lęku, bólu i niepewności. Oddaję Ci każdą moją ranę, każdą myśl, która mnie przytłacza, każde słowo, którego boję się wypowiedzieć. Panie, zabierz ode mnie ciężar, który sam nie potrafię już dźwigać. Ojcze, całkowicie Tobie powierzam moje plany, moje kroki, moje przyszłe dni. Nie chcę już opierać się na swoim zrozumieniu, ale zaufać Twojej mądrości. Pomóż mi widzieć świat Twoimi oczami, kochać tak, jak Ty kochasz, i ufać, gdy wszystko wydaje się niemożliwe. Dziękuję Ci, Boże, za każdy oddech, za każdy poranek, za każdą osobę, którą stawiasz na mojej drodze. Dziękuję za Twoją obecność, która nigdy mnie nie opuszcza. Za każdą małą łaskę i każdy wielki cud, chwała niech będzie Tobie. Panie, napełnij mnie pokojem, który przewyższa wszelki rozum, i daj mi siłę, by iść dalej. W Tobie odnajduję nadzieję. W Tobie odnajduję sens. W Tobie jestem cały. Amen. Dziękuję, że byłeś tu do końca. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, potwierdź jej otrzymanie słowami: Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. To zdanie jest naszą deklaracją wiary. A jeśli czujesz, że ta treść może pomóc też innym, dołącz do naszego kanału. Subskrybuj i włącz dzwoneczek, byśmy razem mogli nieść światło tam, gdzie panuje ciemność. Twoje jedno kliknięcie może zmienić czyjeś życie. Niech Bóg Cię prowadzi. Dziękuję, że jesteś częścią tej misji.